Siemanko, tu Racumix, a to jest omówienie chaptera tysiąc sto siedemdziesiątego. Na okładce widzimy Jimbę, który znajduje się na stacji kolejowej i który rozdaje bento młodszym wersjom słomianych kapeluszy. A sam rozdział zaczynamy od momentu, gdzie Ragnir dalej atakuje Lokiego. A sam Loki pyta, kto tam jest i kto rzucił w niego tym młotem. W momencie, gdy wchodzi do pokoju, to widzi on, że nikogo nie ma. Lecz po chwili Ragnir znowu stara się trafić w Lokiego i nie dowierza on, że ten młot jest aż tak ciężki. Pyta również, o co chodzi z tym całym zamkiem. Następnie Harald mówi, że to bezcelowe, gdyż legendarnego owocu Elbaf nikt nie był w stanie zjeść przez setki lat, ponieważ Ragnir nikomu na to nie pozwolił. Harald dodaje, że aktualnie z mocą, jaką posiada, byłoby to możliwe. Na następnym panelu widzimy wejście Gabana i Shanksa, którzy dalej starają się opóźnić Haralda. Scopper mówi, że słabością tych, którzy są powiązani z Imu, jest królewskie haki, które musi być użyte bardzo szybko, by zasypać ich atakami na tyle, by odczuwali oni tak duży ból, by nie mogli oni się zregenerować. Szczerze mówiąc, mechanika tej mocy regeneracyjnej wydaje się trochę zbędna, gdyż kluczem do pokonania jej jest w zasadzie to samo, co pokonanie kogoś o dużej wytrzymałości. Lecz w tym przypadku potrzebne jest silne królewskie haki, więc myślę, że na tym opierają oni swoją siłę, gdyż nie każdy je posiada. Harald pyta, czy Gaban ma zamiar mu się sprzeciwić, a Gaban mówi, że nie może pozwolić, by ktoś, kto stracił wszelkie zmysły, robił co mu się podoba. Shanks pyta, skąd sam Scopper wie o ich słabości, a on odpowiada, że w przeszłości same Holy Knightsy próbowali odzyskać Shanksa z ich rąk, lecz za każdym razem zostali oni pogonieni przez piratów Rogera. Teraz rozumiem, dlaczego Sommers tak bardzo się przestraszył, gdy zobaczył Gabana, gdyż pewnie tyle razy dostał lanie w przeszłości w momencie, gdy próbowali odzyskać Shanksa. A co do samych Holy Knightsów, to pokazuje, że naprawdę daleko im do tego, czego od nich oczekiwaliśmy. I myślę, że sam Dofek zasługuje na przeprosiny, bo dzięki mocy Imu Don Flamingo byłby potężnym świętym rycerzem, więc powinni oni go przyjąć. Gaban mówi, że mimo wszystko był zdziwiony faktem, że Święta Ziemia posiada takie siły bojowe, bo myślał, że każdy z niebiańskich smoków jest bezużytecznym kawałkiem śmiecia. Shanks odpowiada, że jest on spokojny, ponieważ nie schodzą oni za często do niższego świata, bo uważają się oni za bogów. Shanks mówi, że właśnie w ten sposób mogło wyglądać jego całe życie, a Gaban mówi, że właśnie to można nazwać robotą losu. Shanks chce uratować Haralda, ale Gaban mówi, że jedyną nadzieją aktualnie jest Loki. Akcja wraca do samego Lokiego, który zwraca się do młota, by się przesunął i zastanawia się, czy właśnie ten młot jest obrońcą legendarnego owocu. I dalej nie wie, dlaczego sam młot potrafi się ruszać. Mówi, że ma on już dość i wyprowadza on na tyle silne uderzenie, że jego własny młot ulega zniszczeniu podczas uderzenia Ragnira. Następnie widzimy, że sam Ragnir mocno to odczuł i jak się okazuje, jest on użytkownikiem diabelskiego owocu, gdyż dane jest nam zobaczyć hybrydę wiewiórki i młota. Myślę jednak, że nie jest to zwykły zoan wiewiórki, lecz mityczny owoc zoan, jakim jest Ratatoskr. W mitologii nordyckiej wiewiórka Ratatoskr, której imię można z grubsza przetłumaczyć jako wiercący ząb, jest zarówno szkodnikiem, jak i istotnym elementem ekosystemu drzewa Yggdrasil. Ratatoskr porusza się po gałęziach Yggdrasil szybciej niż jakiekolwiek inne stworzenie. Przenosi on wiadomości i obelgi między orłem, który znajduje się na szczycie, a Nidhogg, która znajduje się u korzeni samego drzewa, podsycając ich nienawiść i przyczyniając się do gnicia drzewa.
Następnie widzimy całkowitą dominację Haralda, a sam Gaban mówi, że jest to pierwszy raz, gdy walczy on z osobą, która posiada moc regeneracji i jednocześnie królewskiej haki, co udowadnia, że Holy Knightsy nie posiadają królewskiego haki, lecz nie wiadomo, jak to wygląda w przypadku samego Garlinga. Strażnicy krzyczą, że muszą oni opóźnić Haralda na tyle, by nie dostał on owocu w swoje ręce. Widzimy Ragnira w pełnej formie Zoanu, który w końcu pozwala Lokiemu zjeść legendarny owoc. I widzimy jego przemianę, lecz niestety zacieniowaną. Po tym, co tutaj zobaczyłem, to myślę, że legendarnym owocem może być właśnie Nidhogg, który również pochodzi z mitologii nordyckiej i jest on powiązany z samym Ratatoskiem. Imię Nidhogg można z grubsza przetłumaczyć jako rzucający klątwy lub ten, który uderza złośliwie. Jest największym i najbardziej znienawidzonym ze wszystkich smoków mitologii nordyckiej. Nidhogg jest doskonałym przykładem ślepego, chaotycznego zła, co wręcz idealnie pasuje do Lokiego. W dodatku sam Nidhogg pogryza korzenie Yggdrasilu, co może być porównaniem do samego Lokiego, który jest przywiązany przy samym dole wielkiego drzewa Adama. Lecz do tego jeszcze zaraz wrócimy. Widzimy, jak Loki przy pomocy swojego owocu zaczyna szybko atakować Haralda, zadając mu rany do takiego stopnia, że odzyskuje on przytomność. Lecz jak sam Harald mówi, to jest to tylko chwilowe i to, co zrobił, i tak jest niewybaczalne na tyle, że nie mógłby on tak żyć. Loki nie chce się z tym pogodzić i mówi, że to wszystko z powodu tego, że był on kontrolowany. Harald mówi, że Loki wraz ze swoim bratem muszą poprowadzić Elbaf, gdyż wie, że oni zrobią to z honorem. Loki mówi, że Harald jest okrutny, bo nawet najgorszy rodzic nie kazałby zabić własnego ojca. Harald dziękuje Lokiemu za incydent z wioską, którą Loki spalił w zemście za Idę i mimo tego, że nie wróci jej do życia, to podziela on te same emocje co Loki w tej sytuacji. Następnie Harald mówi, by Loki się pospieszył, bo czuje on, że zaczyna ponownie tracić świadomość. Na co Loki bierze potężny zamach i mówi do niego, że będzie do niego czuł urazę za to, że każe mu zrobić coś takiego. Na co widzimy Haralda, który odpowiada, że też go kocha. Co pokazuje, że właśnie w ten sposób odebrał słowa Lokiego. Później następuje wielki wybuch haki, a na końcu rozdziału widzimy Lokiego, który przy użyciu Ragnira roztrzaskuje Haralda na kawałki i pokazuje on w końcu swoje emocje. Przed przemyśleniami chciałbym poruszyć jeszcze parę ciekawych rzeczy, które dostrzegłem w tym rozdziale. Jeśli Loki naprawdę posiada moc Nidhogga, to co jeśli dysponuje atakami niszczącymi duszę? To wyjaśniałoby, dlaczego zadał Haraldowi tak poważne obrażenia. Dzięki temu owocowi Loki stałby się połączeniem Kaido i Big Mom, będąc smokiem i posiadając manipulowanie duszy. Na kolorowej okładce dostaliśmy również kiedyś właśnie takiego smoka i myślę, że może być to foreshadow samego Nidhogga. W dodatku myślę, że mural prawdopodobnie pokazuje owoc Lokiego lub samo stworzenie, które broni drzewa i myślę, że jest to właśnie Nidhogg. Chciałbym również wiedzieć, dlaczego sam Xebec chciał ten owoc dla Haralda. Myślę, że owoc ten może posiadać specjalną zdolność, która może przeciwdziałać nieśmiertelnym mocom Imu. Co ciekawe, do tej pory w serii to właśnie synowie Haralda i Roxa są jedynymi postaciami, jakie znamy, które mogą korzystać z dwóch diabelskich owoców jednocześnie. Co udowadnia, że naprawdę przekazali oni swoje geny dwóm jednym z silniejszych postaci w One Piece.
Myślę, że jeśli po powrocie na Elbaf jakimś cudem Loki zostanie również zamieniony w Domi Rewersji, to myślę, że sam Luffy będzie walczył z Domi Rewersji Lokim, a następnie wyrzuci Ragnira z ręki Lokiego, gdyż jak wiemy, Ragnir może być używany przez kogoś innego. Myślę, że właśnie wtedy Usopp może zacząć dzierżyć Ragnira, co uczyni go dzielnym wojownikiem mórz, a później Luffy pokona Lokiego, tak jak zrobił to jego mentor Shanks. Co do Usoppa, to w Wano pokonał on postać o imieniu Boa Hank, która zjadła owoc Smile latającej wiewiórki i była ona posłańcem nadzoru dla Kaido, a Ragnir posiada owoc Ratatoskr. W mitologii nordyckiej wiewiórka ta była znana właśnie jako posłaniec. W dodatku, jeśli wrócimy do Alabasty, to Usopp walczył z mister Four, który był pierwszą postacią, która miała broń i która zjadła diabelski owoc Zoan. W poprzednim omówieniu wspominałem też o powiązaniu rodziny D z tygrysami, lecz tym razem widzimy powiązanie słomianych z wiewiórkami, co myślę może oznaczać właśnie samego Ratatoskra, który może jeszcze odegrać rolę w słomianych kapeluszach, na przykład trafiając w przyszłości właśnie do rąk samego Usoppa. Podsumowując jeszcze moce Lokiego, posiada on legendarną moc diabelskiego owocu, która pozwala mu pokonać Holy Knightsa Haralda. Posiada również legendarną broń diabelskiego owocu, która jest tak silna jak bazowy Loki. Ma on niesamowicie zaawansowany poziom królewskiego haki, który właśnie był w stanie zranić i pokonać Haralda. Najprawdopodobniej posiada on Future Sign, jeśli nie, to nadal posiada on niesamowicie dobre haki obserwacji, ma on w sobie krew starożytnego giganta, niesamowitą siłę fizyczną oraz może mieć specjalne oczy. I tu po tym wszystkim nasuwa się pytanie, jak silny jest aktualnie Loki i jak do diabła Shanks pokonał go po ośmiu latach. A co do samego chaptera, to bardzo mi się spodobał. Ujawnienie owocu Ragnira oraz to, że owoc Lokiego może być czymś kompletnie innym niż myślałem w poprzednim rozdziale, powoduje, że nie mogę się już doczekać, kiedy zobaczę w końcu owoc Lokiego i jego samego w akcji, kiedy wrócimy już na Elbaf. A ostatni panel naprawdę mocno uderza. W końcu Loki również okazuje emocje. Widać, że utrata obojga rodziców w krótkim czasie była dla niego zbyt trudna. Uważam, że to naprawdę jedna z najlepszych rozdziałów poświęconych Elbafowi, gdyż zamyka ona historię Lokiego i pokazuje go jako dobrego syna i brata, który wziął na siebie ciężar zabicia ojca i został uznany za przeklętego oraz zabójcę króla. Ale wierzę, że wkrótce wszystko się zmieni i zostanie on uznany za bohatera.